Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Jesteśmy dalej w grze Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider. No i co, idziemy sobie, zdobyliśmy 2 punkty. Myślę, że to jest fajne. Zbieracz, przepatrzyłem teraz przed nagrywaniem właśnie, na co mógłbym wydać te punkty, więc zbieracz, zwiększenie ilości amunicji znajdowanej przy ciałach wrogów. Myślę, że to się mi może przydać. I instynkt łowcy. Zwierzęta świecą w trybie instynktu przetrwania, większe zwierzęta zostawiają ślady i plamy krwi ułatwiające ich śledzenie. Myślałem jeszcze o zwiększenie liczby PD, ale to jest no w sumie za zabicie lub ogłuszenie wroga. A myślę, że to wezmę. Okej, ekwipunek. Amunicja. Strzału nie mogę wykonać, ale tu coś mam. <clears throat> Kołczan myśliwski średniej wielkości, twardy kołczan ze skóry, który umożliwia zabranie większej liczby wszelkiego rodzaju strzał. Myślę, że to jest fajne. Torba na ramię. Mała torba, która umożliwia zabranie większej ilości przedmiotów. To też by było, myślę, spoko. Amunicja. Myślę, że wezmę kołczan i mogę wziąć torbę na ramię. No i dobra, to by było tyle na razie. Jest jeszcze broń. Ale z broni nie mogę nic zrobić, bo nie mam już surowców. Okej. Co, Laro? Idziemy?
Bizantyjska galera wojenna.
O, krótki świt.
Skąd u diabła się tu wzięła?
Chodźmy, Laro, chodźmy. Sprawdźmy to. Tam nie przejdę, więc muszę iść tu.
Mongolskie. Przechodzili tędy.
Aha.
Zaginione miasto musi być blisko.
Chodźmy tędy. Weź to. Może się przydać.
Coś tam musi być.
No, <laughs> na pewno. No, wdrapuj się. Pięknie. Dobra, tu możemy użyć tego. Ale co to? O. Okej. I teraz tak. Tam trzeba chyba wejść. Tamten jest wysoko, ten jest nisko. Więc wydaje mi się, że idziemy tu. Pięknie.
Tak, udało się.
Dobra, to złaź. O, coś tu jest do przeczytania.
Nasz statek Maria Adula jest unieruchomiony.
Lód się załamał i pękła stępka, nieważne. Miałem wprawdzie nadzieję, że uda mi się użyć dział w walce z fałszywym prorokiem, ale dalej pójdziemy pieszo. Jest ze mną 6 najlepszych żołnierzy z zakonu Trójcy. Kiedy marynarze umierali z głodu, my gromadziliśmy żywności i zapasy. Jeszcze tego nie wiedzą, ale odchodzą od życia, oddadzą życie za sprawę. Razem z moimi ludźmi znajdę trochę drogę do tych lodowatych jaskiń i ruszymy dalej pieszo. Zanim skrył się pod lodem, z południa usłyszeliśmy muzykę. Tam będzie nasz pierwszy przystanek, ale najpierw muszę odpocząć. Mróz przeniknął mnie aż do kości i czuję senność. Zasnę tylko na chwilę. Czyli można powiedzieć, że to opisuje po prostu te wszystkie...
Chyba uda mi się wspiąć po tych wiosłach.
Co ty nie powiesz? Dobra. I teraz tak. Kręcimy tym.
Aha, i on wraca. Dobra. To spróbujmy jeszcze raz. Lara.
Udało się. Teraz muszę się dowiedzieć, co tam jest.
O, tu coś mamy. Czyli tędy chyba nie wejdziemy. Czyli musimy chyba jeszcze raz... Jeszcze raz po tych wiosłach. Lara, idź. Dobra, i teraz tak. I teraz co dalej? Niech no się rozejrzę. Aha. Dobra. Czyli w sumie żeśmy tutaj niepotrzebnie wyszli. Albo nie, dobra. A! Nie trafiłaś se, kobieta. Idź, idź. Jedno odpadło. Idziemy dalej. Nic tu nie zostawiliśmy, tam coś jest, ale tam jest chyba lód. Tam mam dojść. Pieniążki.
Ciekawe. Dlaczego mieli ze sobą tyle kosztowności?
Dobra, zebraliśmy to. Tu jest jakaś mapa.
Gotowe.
Umrzemy.
Umrzemy tu przez Karal.
Umrzemy tu przez Karaldusa i szaleństwo zakonu Trójcy. Mój statek już nigdy nie wypłynie na żadne wody. Zimą zapuściliśmy się za daleko na zlodowaciałe morze. Mieliśmy zawrócić, ale Karaldus nie chciał zostawić tego zaginionego proroka. Razem ze swoimi bezwzględnymi ludźmi przejął kontrolę nad statkiem.
Wpłynął nim na płyciznę, aż w końcu nie mogliśmy już wpłynąć dalej. Wtedy kazał mojej załodze skonstruować płozy i zmusił nas do holowania statku po lądzie. Jakikolwiek sprzeciw oznaczałby dla nas śmierć i ekskomunikę. Ale i tak czekała nas śmierć. Zadbam o to, by zginął tu razem z nami. Zawsze mam przy sobie trochę trucizny na wypadek, gdyby statek wpadł niepowabne ręce. Teraz znajdę dla niego inne zastosowanie. No. Nieźle, nieźle, nawet się trudzi. Otruł jakiegoś Karaldusa. Nic tutaj więcej nie widać. Okej.
W tej księdze wyszczególniono techniki łucznicze wrogów Cesarstwa Bizantyjskiego.
Pozwala szybko wystrzelić dwie strzały bez potrzeby wyciągania strzały z kołczanu. Aby szybko wystrzelić jedną strzałę po drugiej, naciśnij krótko i puść LBM, czyli lewy przycisk myszy po wystrzeleniu pierwszej strzały. Aha, czyli aby szybko wystrzelić jedną strzałę, po drugiej naciśnij krótko i puść. Dobra. Grobowiec ukończony. Dobra, no. Chwyć się liny. O, coś tu mamy.
Bizantyjski medalion. Pięknie emaliowany. Ten wizerunek został zniszczony. Zdaje się, że przedstawiał proroka. Musieli kryć się ze swoją wiarą.
Okej. Czyli wygląda na to, że musimy iść tu. No dobrze, Laro, idziemy. No ale teraz, co teraz? Co, wracamy, czy tu musimy iść? Dobrze. Tu jest kasa. O nie, woda.
O, już dostałem obrażenia. Dobra, tu mamy.
Szaleniec nie daje za wygraną.
Nie wiem, co go motywuje. Przemierzamy oblodzone góry na końcu świata. Jego ludzie umierają. Każdego dnia mijam groby lub ciała zostawione na ledwo widocznym szlaku. Schudłem i stwardniałem, ale jestem blisko. Mój koń zdechł. Klacz towarzyszyła mi od czasu kampanii przeciwko Bułgarom. Porąbałem ją i zabrałem mięso ze sobą, ale jestem blisko. Słyszę, jak śpiewają tuż za grzbietem górskim. Wiatr niesie radosne odgłosy. Prorok będzie martwy w przeciągu tygodnia, a ja wrócę do zakonu Trójcy z tarczą. Jeszcze tylko jeden dzień i będzie mój. No. Chodźmy, Laro, chodźmy, wyjdźmy może w końcu z tych jaskiń. Kompleks radziecki. Proszę bardzo. Dobra, tu mam dojść. O!
Nie jestem waszym wrogiem.
To się jeszcze okaże. Zabiłaś tamtych ludzi.
Zabiłam ich, żeby przeżyć. Mam wrażenie, że ty podobnie. Od jak dawna tu są?
Najwyżej od kilku dni. Intruzi uwięzili wielu naszych ludzi. Powinnaś stąd odejść, zanim będzie za późno.
Nie mogę. Szukam tu czegoś ważnego.
Oni też. Jeśli jeszcze raz cię tu spotkam, skończysz ze strzałą wbitą w gardło.
Jesteśmy po tej samej stronie. Mam nadzieję, że ci to udowodnię. Co tam się dzieje? Ludzie zamieszkujący te tereny wyglądają, jakby byli tu od bardzo dawna. Żyjąc w izolacji przez całe dziesiątki, a może nawet setki lat. Zwróciłam uwagę na elementy jej stroju. Drobne ozdoby, które nie zdziwiłyby nikogo w cesarstwie bizantyjskim. Czy to możliwe, że to potomkowie ludu proroka? Ciekawe, czy wiedzą coś o zaginionym mieście albo o boskim źródle. Trójca na pewno zrobi wszystko, żeby się tego dowiedzieć. Obawiam się, że tym ludziom grozi wielkie niebezpieczeństwo. Oby stare powiedzenie o wrogu mojego wroga było nadal aktualne.
No i także przyszliśmy sobie tu, ale widzę, że nie mamy nic do... A możemy... Aha, nie mamy grzybów, okej, no to po co mi to pokazuje? Tu też nie możemy nic zrobić. No, ale tu coś jest. Mapa. Na mapie nam nic tu nie pokazuje. Przejdźmy się jeszcze tu. Tu też nam nic nie pokazuje. Czyli wychodzi na to, że musimy jednak chyba zjechać po tej linie. Tam. No bo tutaj nic już więcej. O, coś tu. Aha, nie, to chyba lina. To akurat dojrzałem. Okej. Tu widzę jakąś skrzynkę. No fajnie, że nam zostawili surowce. Jak wiecie lub nie wiecie, ja jestem zbieraczem takim, że...
Nie mogę mu teraz pomóc.
Do wszystkich jednostek dostaliśmy informację. Konstantin opuścił więzienie i niedługo tu będzie. Musimy posprzątać cały ten burdel, zanim się tu zjawi. Hej, czy ktoś mnie słyszy? Do jasnej cholery, musimy przywrócić montaż.
Nara.
Nigdzie czegoś takiego nie widziałem. Ten szalony sukinsyn zaatakował siekierą trzech uzbrojonych żołnierzy.
Nie mam pojęcia, jak udało im się schwytać żywcem jednego z nich.
Kim w ogóle są ci ludzie?
Po wstępnym rozpoznaniu okazało się, że w tych górach jest stara wioska. Nasi ludzie spodziewali się rolników, myśleli, że poddadzą się bez walki.
Chwila, sprawdzę to.
Trzymaj się blisko.
A to skąd się wzięło?
Okej. Surowce zawsze na propsie. O, mamy grzybki. Pięknie, 4. Gałązki. Przydadzą się na pewno. Tu też są gałązki. Tu jest jeszcze coś. Wejdźmy do tego wagonu. W wagonie tylko butelki. Tam żeśmy zebrali. Czyli mamy wszystko pełne.
Dołączają kolejni.
Chcemy tam kogoś, żeby wyłączyć kompleks. Ci mają znaleźć się jak najdalej od ognia. Biegiem! Jest w nich amunicja. Nie możemy jej stracić. Od kilku minut nie słyszałem żadnych strzałów. W porządku. Nie licz na to. Bądź w pogotowiu, dopóki nie odzyskamy łączności z więzieniem. Jesteś tam. To był śmigłowiec Konstantina. Co on tu do cholery robi? Nasi schwytali żywcem jednego tubylców, żeby go przetrzymać. Ale straciliśmy przy tym trzech ludzi. Pewnie dowódca chce sprawdzić, czego się dowiedzieli. Konstantin spodziewa się po nas czegoś więcej. Ktoś pęknie za to.
Ci nie są tamte skrzynki.
Najpierw amunicja. Nie mieszaj jej z racjami żywnościowymi. Coś mi się zdaje, że nie będzie problemu. Tak jest. Cholera. Ten wybuch zniszczył większość racji żywnościowych. Ta jest do niczego.
Dobra, podejdźmy tu.
Powinniśmy zastawić pułapki na całym perymetrze. Mogę przygotować parę niespodzianek z tego tutaj.
A po co tu idziesz?
Dobra, po cichu zdjęty. Tam chodzi jeszcze jeden u góry. Dobra. Trzeci zdjęty. No już tam był jeszcze jeden. Okej. Teraz wróćmy sobie tu. Zdejmiemy jeszcze tego tam na górze. On tam gdzieś łaził jest. Nie wiem, czy to wszyscy? Lampy. Ciała. Tego się nie da rady. Tu jest, to tu coś mamy. Okej. Dobra, tu nie ma nic. Tu i tu coś jest.
Przyjmowałem już nielegalne zlecenia i wiem, że tego nie pochwalasz. Ale tego kontraktu nie mogłem odpuścić. Od lat polowałem na zlecenie od trójcy. Są dyskretni, płacą obłędnie i zawsze mają jakąś robotę. Wreszcie mi się udało, ale najchętniej już bym się wycofał.
Jesteśmy w jakimś opuszczonym radzieckim obiekcie na totalnym zadupiu. Nikt nie mówi nam, co się tutaj dzieje, ale myślę, że przypadkiem pomagam naprawdę niebezpiecznym ludziom w zdobyciu atomówki lub czymś równie strasznym. Serio, na to wygląda. Potwierdź, jeśli wiadomość dotarła. Stworzyłem w sieci zabezpieczony kanał. Wydaje się, że powinni zadbać o lepsze zabezpieczenie, ale do tego wynajęli mnie.
No, historia zaczyna być, powiedzmy, taka troszkę.
Stary radziecki plakat. Lenin żył, Lenin żyje, Lenin będzie żył.
Lenin będzie żył. No mamy strzałę, ale nie możemy wziąć. Dobra, to jest pusto na razie. Element pistoletu. Semi-auto. Dobra. Tu coś jeszcze jest. Aha, tu jest ten człowiek. Przeszukajmy go. Na pewno coś ma. Dobra, chociaż jedną śrubkę. Tu nie ma nic? Nie. Dobra, idziemy. Dobra. Ale na tym etapie sobie zakończymy. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.